Eee. Kurwa no! W życiu tego nie wygram. Wszystko jest zawirusowane. Nie no, tak to się nie da grać w tą grę. Kurwa, tylko wirusów mnie najebali. Janusz,
Kurwa, młody, co ty tak wydzierasz ciągle, cały dzień napierdalasz.
No boż kurwa, gram i gram i ciągle mi wszystko zawirusowane. Pornoli żeś naściągał mi i teraz mi wyłącza grę i nie mogę wygrać w ogóle.
Jaki kurwa pornoli, jak ja to, żem do ciebie na komputer nawet ani razu nie weszedł. No może z raz, żebym pocztę sprawdzić, maila.
Ta? Maila? A tutaj to zoba, o. O! O! Duże balony kropka p l. Kto tam niby wchodził?
O, to na pewno nie, na pewno to Rysiek był. Wchodził, bo to jest zboczeniec stary. A masz młody fajną koszulkę.
Wiem, od Billy'ego dostałem, miam miam. Ale to nieważne. Zawirusowane mam wszystko. Masz mi to naprawić i koniec, bo ja wiem, że to ty.
Spierdalaj młody, ja się nic nie będę naprawiał, żebym sobie nie wchodził. Proszę o dowód, że, że, żebym wchodził, o.
Ta, tak jesteś kozak? Zaraz napiszę es em es-aka do Haliny. O, darmowe dymanko net, profil, Janusz, Janusz małpa kropka p l. Kogo to, kogo to niby konto?
O, o, e, kurwa, kto mnie tam zalogował niby?
Ty już tu mi pawiana nie zgrywaj, bo ja wiem, że to ty mi naściągałeś i będziesz teraz płacił, a jak nie, to już piszę do Haliny i gówno, i będziesz miał. Ci nakopię do dupy. Ty zboczeńcu pornograficzny.
Kurwa. Może rzeczywiście bym sobie przez przypadek gdzieś tam kliknął przy weekendzie. Hmm. A ile takie wirusy to wypędzić kosztują?
Haha, na pewno sobie cały weekend będziesz miał odpuścić. Pięć stów dałem za nowy komputer. dwieście pięćdziesiąt cztery megabajty ramu mam. Mówi ci to coś? A ty się wszystko zasrał. Jakieś o! Mega cyce. Mega cyce mi po ekranie wyskakują.
pięćset złotych? No chyba cię jebie. Dobra, spierdalaj, może nie będę z tobą nadgadał.
Taki jesteś mądry? <laughs> Hahaha, memory, fine. I dzwonię do Haliny.
Masz kurwa i mnie nie denerwuj.
Hehe, no, nie można było tak od razu?
Pierdol się!
Hehe, no. Ha.
Ale mnie gnój nakrył. Tyle pieniędzy się poszło jebać. Kurwa.
Norton Antivirus, o, uruchom skanowanie. O, skanowanie zakończone. Nie znaleziono żadnych zagrożeń. Dalej.
I am Jose Mourinho.